Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem MarPiRK, a to jest pierwszy odcinek z powiedzmy nowej serii Tux podpowiada porównanie najpopularniejszych dystrybucji Linuxa, instalacja. Tak więc dzisiaj się witamy z Debianem i powiedzmy, że znaczy tak, powiem, na czym będzie polegać ten, ten filmik, bo, bo płytka instalacyjna posiada dwie opcje instalacji, graficzna instalacja i instalacja tekstowa. Tak więc na głównym, powiedzmy, ekranie będzie instalacja tekstowa, która no nie wiem, może jest trochę trudniejsza, ale nie, nie, nie jest trudniejsza, tylko po prostu no wolę zawsze instalować tekstowo i w rogu, w prawym górnym rogu, czy gdzieś będzie instalacja e, graficzna, mniej więcej w tym, w tych samych miejscach co e, instalacja tekstowa. To więc może najpierw kilka słów o Debianie. E, Debian jest dosyć popularną dystrybucją, ma bardzo dużą ilość oprogramowania. Na niej bazuje też jedna z najpopularniejszych dystrybucji Ubuntu oraz kolejna najpopularniejsza, jedna z najpopularniejszych Linux Mint. Tak więc jest to baza dla naprawdę bardzo dobrej dystrybucji. Jeżeli chodzi o płyty instalacyjne Debiana, to bodajże jest osiem płyt instalacyjnych, można je wszystkie pobrać. Na, na nich jest dodatkowe oprogramowanie, z tego co wiem. Ja pobrałem trzy, nie chciało mi się więcej, bo i tak nie będę instalować Debiana. No ale w każdym razie przejdźmy do instalacji. Tak więc po pierwsze wybieramy nasz język, oczywiście polski. Oczywiście polska lokalizacja, układ klawiatury również polski. Tutaj nie trzeba za bardzo kombinować. Teraz przeszukuję, yy, przeszukuję dysk, ładuję sterowniki. Może chwilę potrwać. Teraz jeszcze, jeżeli chodzi o sieć, konfiguracja sieci. Jeżeli mamy, se, jeżeli mamy sieć Wi-Fi, to będzie możliwość skonfigurowania. Teraz wprowadzamy nazwę hosta, czyli coś w rodzaju, jak w Windowsie jest nazwa hosta, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale coś w rodzaju nazwa komputera. No ja tutaj zostawię domyślnie. Nazwa domeny. Hmm. Tutaj właściwie, właściwie to jest coś w rodzaju grupy domowej, powiedzmy, czyli na przykład workgroup. Jeżeli będziemy używać później e, serwera Samby, to, to wydaje mi się, że to będzie przydatne, chociaż nie jestem pewny. Zresztą to można później sobie spokojnie zmienić. Teraz hasło administratora root to wiadomo, że jest bardzo, bardzo ważne. Tutaj radzę sobie to wszystko przeczytać, co tu jest, e, typu, no to ten wstęp cały. Ja tutaj oczywiście nie będę za bardzo wydziwiał, bo po co.
Teraz użytkownik, bo jeżeli chodzi o roota właśnie, root to jest takie jakby podstawowe konto, które ma dostęp do wszystkich zasobów systemu i, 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 i. Po prostu lepiej nie używać normalnie komputera z, z konta root, bo to może naprawdę zagrozić po pierwsze bezpieczeństwu, po drugie niestabilnością systemu. Tak więc tworzy się normalną, normalnego użytkownika jakiegoś, który nie będzie miał do tego wszystkiego dostępu, a będzie mógł normalnie pracować z systemem. Teraz mamy partycjonowanie dysku, czyli, czyli, czyli tworzenie jakby, <laughs> nie wiem jak to wyjaśnić, tutaj jest zresztą napisane mniej więcej o co chodzi. Można użyć przewodnika. Ja powiedzmy zobaczę, co to jest właściwie, nigdy tego nie używałem. I tutaj są wszystkie informacje, ważne uwagi, dysk trzeba wybrać. Właściwie ja sobie wybiorę ustawienia domyślne. No, powiedzmy, że nie mam zamiaru wydziwiać. No, dobrze. Tak więc możemy zapisać albo jeszcze ewentualnie coś tutaj skonfigurować sobie dodatkowe, dodatkowe partycje. Jeżeli nie chcemy, kończymy partycjonowanie i zapisujemy. Teraz się jeszcze raz upewnia, czy chcemy tak zostawić. My mówimy, że tak. Jeszcze możemy się zdecydować, że nie <laughs> i poprawić sobie coś. W każdym razie, jeżeli coś, jeżeli się zapisze układ partycjonowania, a coś później na przykład, nie wiem, będziemy chcieli odzyskać z poprzedniego, z poprzednich partycji, to może z tym być problem. Jest, używa się co prawda takich narzędzi jak TestDisk czy, czy coś w tym rodzaju, ale powiedzmy, że to nie jest zbyt przyjemne. Niepotrzebne nerwy i tak dalej. W każdym razie teraz czekamy chwilę, aż się zainstaluje system podstawowy. Widzimy się za chwilkę. Ok, tak więc już się wszystko poinstalowało. Z tego co widziałem, to zajęło mi to na moim komputerze, ja wiem, trzy, trzy minuty, tak, trzy minuty. Teraz patrzę na nagranie. I teraz, teraz mamy możliwość, możliwość zmiany płyty. Ja też tak teraz zrobię. Urządzenie płyty, druga płyta. I mówimy, że chcemy przeskanować następną płytę.
I mamy okazję przeskanować następne płyty. Ja myślę, że nie chcę, nie chcę tego robić, także już następna, następna rzecz. Aha, trzeba teraz pierwszą płytę włożyć z powrotem. Ok, dalej. I teraz się będzie, będą pobierać różne pliki i tutaj już zależy tylko od waszego internetu, jak to się będzie długo, długo pobierać. Także znowu się widzimy za chwilkę. Ok, tak więc teraz mamy możliwość wyboru dodatkowego oprogramowania. I teraz możemy no, wybrać sobie jakby kategorię naszego komputera, powiedzmy. Czyli czy to ma być na przykład serwer W W W, możemy sobie zaznaczyć serwer druku. Ja to sobie oznaczę, żeby było trochę szybciej. Ok, tak więc idziemy dalej. Dobrze, teraz jak widać <clears throat> instalator nas prosi o zainstalowanie programu rozruchowego Grub. Tak. Tak więc oczywiście instalujemy, jeżeli mamy zainstalowany jakiś dodatkowy system operacyjny typu Windows lub inny Linux, znaczy jeżeli mamy zainstalowanego innego Linuxa, to prawdopodobnie będziemy mieć już zainstalowanego Gruba, a raczej na pewno. Jeżeli Windowsa, to będzie trzeba e, zainstalować również i Gruba, który, który, który będzie się dało skonfigurować, z tego co wiem, tak żeby współpracował również z Windowsem. Tak więc jak widzimy, instalacja już jest zakończona. No, więc klikamy dalej. Jak widać, już nam się załadował tutaj Grub. Możemy wybrać między normalną wersją systemu a wersją typu recovery, czyli do odtwarzania. Jeżeli chodzi o wcześniejszy proces instalacyjny, to jego długość... Chwila. Um, długość tamtego zadania zależy w głównej mierze od tego, ile się tych, powiedzmy, grup wybierze oraz od sprawności oczywiście naszego komputera. Więc logujemy się jako MarPiRK. Z tego co pamiętam, hasło było A S D F, tak? Tak. No i tu już właściwie mamy całkowicie gotowy, <clears throat> całkowicie gotowy system. Teraz chwila tylko na zalogowanie.
Jak widać, jest automatyczna konfiguracja do, do VirtualBoxa. Ok, tak więc już jak widać mamy cały, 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 no jak widać VirtualBox Guest Additions Update jest możliwe. Jeżeli chcemy, to sobie to aktualizujemy. Tak więc jak widać mamy już gotową instalację Debiana. Tak więc dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do następnych odcinków. Następne, następną dystrybucją, którą zainstalujemy, jest Ubuntu. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.